Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w ten piękny czwartek. Dla mnie piękny, być może, albo i nie piękny, no bo po pierwsze, przepraszam, że wyglądam trochę jak trup i przepraszam za mój wygląd, ale po pierwsze, jest 7:41 w momencie, kiedy nagrywam ten film. Po drugie, nie poszedłem do szkoły, bo się czuję jak gówno i nagrywam film dopiero dzisiaj, a nie wczoraj. Dlatego, że się po prostu tak wczoraj tak źle czułem, że to tragedia. Więc dzisiaj będziemy zgadywali słowa w języku arabskim. Mam tutaj odpalony laptop i będę teraz zgadywał słowa. Przepraszam za mój głos naprawdę, ale się źle czuję mega. No, co ja tu mam w ogóle? Co to jest? To jest jakaś skórka taka. Dobra, nieważne. No i ogólnie są takie szlaczki, więc w sensie w języku są takie szlaczki, dlatego będziemy to tłumaczyli. Zobaczymy, jak to się wymawia po prostu. Weźmiemy słownik arabsko-chiński, żebyśmy nic nie zrozumieli. I będziemy zobaczyli, jak się wymawia te słowa. Chyba że nie będzie do mówienia. Dobra, mam tutaj. Więc wezmę sobie, przetłumaczę pierwsze słowo. I tak. I pierwsze to mamy
فندق.
fundukon. Fundukon to jest pierwsze słowo. Czy może być fundukon? To może być tak: włosy, wilk, meczet, hotel, matematyka, palma, zegar, książka, stary, samolot, zielony, daktyl, kino, mięso, oko, człowiek, muzyka, królik, deszcz albo kobieta. Wiem, że dość sporo tutaj tych tutaj tłumaczeń jest, ale tak. Jeszcze raz zobaczę, jak to się czyta. Funduk. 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 Meczet. Dam, że meczet. Źle. Funduk, może matematyka. Też nie. A książka? To był, moi drodzy, hotel. No cóż. Hotel czy nie hotel? Był to hotel. <laughs> No dobra. Przepraszam za moją energię dzisiaj. Naprawdę czuję się okropnie. Okej, kolejne to jest
سينما.
cinema. Ja myślę, że to kino będzie. Cinema. Było kino? Było takie słowo jak kino? Było, no to ja daję kino. I jest to poprawna odpowiedź. Trochę po angielsku było. Po angielsku jest trochę podobnie. Wiecie, cinema, nie?
Kiedyś myślałem, że po angielsku kino to jest cino przez po prostu, że wiecie. Ale jednak tak nie było. Nie było tak łatwo, jak myślałem, że będzie. Cinema. Dobra, kolejne słowo to mamy tak.
كتاب.
Kitabon. Może daktyl. Nie, a mięso? Ja myślę, że to będzie ogólnie jakieś jedzenie. Zostało jeszcze jakieś jedzenie? Królik. Dobra, nie, to był żart okropny. Zostało nie, to nie będzie żadne jedzenie niestety. No to zegar może? Otóż, moi drodzy, to była książka. No cóż. Być może po prostu poszło nam słabo, tak? Nie przeczę. Kolejne słówko. Trzeba to cały czas sklejać, to jest trochę irytujące.
امرأة.
To jest takie dosyć ciężkie słówko. Ja bym tutaj stawił właśnie na ten meczet może. Nie, czy ten meczet to nie będzie tutaj. Zobaczmy jeszcze, co by mogło tutaj być. Człowiek? Też nie. Może królik. To była kobieta, moi drodzy. Dobra, teraz jest jakieś długie słówko. Bo wiecie, ogólnie są te takie znaki arabskie, no ale ja nie będę tego pokazywał, no bo nikt tego nie zrozumie i wtedy film będzie bez sensu, dlatego będziemy sobie zgadywali ze słuchu.
رياضيات.
Jak?
رياضيات.
Riyadiaton? Kurczę, to musi być ten meczet, no. To nie jest meczet? Może matematyka, bo to też takie długie słowo. Tak, to jest matematyka, uff. Udało nam się zgadnąć kolejne słowo. To jest w ogóle na samych quizach quiz, więc pewnie nam na końcu przeliczą, jak nam dobrze poszło.
ساعة.
Saton. No ten meczet, no dajcie ten meczet w końcu. To nie jest stary może? Też nie. No mięso? To był zegar, moi drodzy. To był zegar. Kto by pomyślał? Kolejne słówko.
أرنب.
Arnabu. Palma, stary, samolot, tak, mięso. Królik. O, to królik był. Udało nam się zgadnąć. Kolejne słówko. Nie wiem, jak Arabowie piszą. Ja nie ogarniam. Nie ogarniam absolutnie.
إنسان.
Insano. No, ten meczet. Musi to być meczet. Nie, samolot? Przez przypadek kliknąłem palmę. To jest człowiek. Ale meczet to też nie był. Miałem takiego laga przez chwilę. Dobra, kolejne słowo. Zobaczymy, co to będzie.
شعر.
Sharon. Sharon to może deszcz? Spróbujmy deszcz dać. Też nie, Sharon. Samolot?
Stary? Włosy. To były włosy. No ja wiem, kochani, że ten język nie należy do najłatwiejszych. Kolejne słowo.
طائرة.
Jak?
طائرة.
Samolot. Wiecie czemu? Bo usłyszałem fly. I to jest poprawna odpowiedź, to jest samolot. Kolejne słówko. Teraz jakieś takie dziwne, nie wiem, być może będzie to już ten meczet. Dajcie w końcu ten meczet. Jestem ciekawy, jak jest meczet po arabsku.
أخضر.
Achdaru? Może ten meczet? Dajcie ten meczet, błagam. To nie jest meczet. <laughs> Dobra. Daktyl. Pomyślmy, usłyszmy jeszcze raz to słówko.
أخضر.
Achnaru. Zielony? Zgadłem. O mój Boże. Poszło dobrze, poszło dobrze. Teraz jest jakieś takie krótkie, ale takie jakieś trudno napisane. Więc zobaczmy tutaj, jak się to wymawia.
عين.
Ainon. To moim zdaniem oko. I tutaj dobrze poszło, bo podobnie było do I po angielsku, nie? Więc tutaj bez problemu udało nam się zgadnąć, w sensie mi.
عجوز.
Ażuzon. Daktyl. Stary. Tak, to był stary. Teraz już mało, mało tych słówek zostało, więc po prostu jest łatwiej.
تمور.
Tamuru. No ten meczet, no to musi być w końcu ten meczet, nie? To nie jest meczet. A wilk? To nie jest wilk. Dobra, usłyszymy jeszcze raz to słowo.
تمور.
Tamujru. Tamujru i może to być jeszcze na przykład palma, daktyl, mięso, muzyka, deszcz. Dajmy deszcz. To był daktyl, kochani. To był daktyl. Kto by się spodziewał, że daktyl będzie, no? No kto by się tego spodziewał, no? Nikt się tego nie spodziewał.
نخلة.
Nachlaton. No dajcie ten meczet, to jest meczet na 100%. Jednak nie, może wilk. Dobra, dwie próby zmarnowane, jeszcze jedno słowo.
نخلة.
Nachlaton. Nachlaton to może mięso. Otóż, moi drodzy, to była palma. O, teraz jakieś długie słówko. Aż się boję. No ale dobrze, co to może być?
موسيقى.
No to tu chyba bez dwóch zdań dałbym tutaj muzykę. To było akurat łatwe, bo wiecie, muzyka, czy jak to się tam mówiło po tym arabsku. No to ogólnie wyszło, nie? Dobra.
ذئب.
Ledbon? Deszcz. Mięso. Dobra, mamy ostatnią próbę. To może być wilk albo meczet. No, ten meczet. To był wilk. <laughs> Czyli ogólnie mamy źle. Mamy źle. Zostało już mało bardzo słówek, więc ten meczet to tutaj wiele razy nas mylił.
لحم.
Lachmun, no ten meczet, no. To nie meczet znowu? Mięso albo deszcz. Mięso. To jest poprawna odpowiedź. Dobra, zostały dwa słówka, został tylko deszcz i... Został tylko deszcz i, kochani, ten. I meczet, więc to będzie jedno z dwóch.
مطر.
Mataron. <coughs> Meczet. To nie meczet, czyli to będzie deszcz. No tutaj już nie pozostało nam nic innego. I meczet był na samym końcu. Zobaczmy, jak się wymawia meczet, bo tu już jest na 100% meczet. Na 100% teraz już będzie meczet.
مسجد.
Maszidon. I to jest meczet. Maszidon. Dobrze, przeliczamy teraz procenty. Zobaczymy, ile poszło i jak nam wyszło. Twój wynik to 43%. Całkiem nieźle, ale mogło być lepiej. No wiecie, nigdy nie miałem styczności z tym językiem, więc myślę, że i tak nie najgorzej nam tutaj poszło. Czasem były łatwiejsze słówka, czasem były trudniejsze słówka. No, a ja zachęcam do zostawienia łapki do góry i to się położy, bo się naprawdę źle czuję. Dobra, więc widzimy się jutro o godzinie 16:00. Pa, pa.